Siema, z tej strony Kroko i dziś przejdziemy sobie szybko, tak no, szybko po prostu do tej twierdzy. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku mówiłem, że tam pójdziemy, ale poprzedni odcinek był 2 dni temu, 3 dni temu, przepraszam, 3 dni temu nie nagrałem 3 odcinków, spowodowany jest tym, że po prostu nie miałem czasu. Myślę, że mi wybaczycie. Ogólnie to, jak mogę powiedzieć, to tylko tyle, że ten filmik będzie bez montażu, bo mi się po prostu nie... Przepraszam bardzo. Po prostu mi się nie chce. A... No bo szczerze mówiąc, teraz tak zastanawiam się, czy w ogóle montować te filmiki, bo tak naprawdę myślę, że taki czysty, czysty Minecraft bez montażu jest lepszy, bo po prostu wszystko będziecie patrzeć, co ja robię, a nie będzie jakieś cięcie, siup, jestem gdzieś indziej. Tego myślę, że tak zostawię. Chyba że chcecie montaż, to mogę montaż za. I dzisiaj, jak pamiętacie, mamy iść do Netheru. W sumie, no, do twierdzy w Netherze. Dlatego idziemy sobie. I mówię wam od razu tyle. Dobudowałem dużo w część domku, ale pokażę wam to w kolejnym odcinku. Znalazłem świnie i dużo rzeczy. I teraz najważniejsza wiadomość to taka, że Discord gotowy, macie link w opisie, możecie dołączać. I teraz taka jeszcze szybka wiadomość, że po prostu czy chcecie RLCrafta na moim kanale? Jak tak, to piszcie komentarz i strzelajcie łapy w górę. I czy chcecie Bedwarsy na kanale? Bo jak tak, ale Bedwarsy będą dużo zmontowane, ponieważ czyste Bedwarsy moim zdaniem są takie mech nudne. Dlatego tak mówię na szybko. Dobra, czy ja... Aha. Czy to jest spawner od razu już na samym początku? Tak, jest spawner, ale ja chcę go obudować. Czy mogę go obudować? Mogę. Co to jest za spawner? Jest blazów, dobra. Będziemy mieć blaze rody wreszcie. Okej. Tutaj sobie przyjdziemy, tylko ja się boję, że spadnę, bo ja wiedziałem, mam takiego pecha okropnego do grania w Minecrafta. Dobra, szukamy skrzynek. I myślę, że... Dużo lawy jest. To niedobrze. Okej, spróbuję to zamurować. Nie, nie zakleję tego. Dobra, idziemy naokoło. Myślę, że twierdza nie będzie zbyt duża, chyba że tam się będzie ciągnęła, to wtedy będzie. Ale ta twierdza jest głupia. Dobra, zbierzemy sobie machrą grzybki, zrobimy sobie chyba potem krowę grzybową, o ile tak się robiło krowę grzybową, chyba że trzeba ją znaleźć. To wtedy będzie mniej ciekawie. Dobra, tutaj skrzynki nie ma żadnej. Oczywiście po odcinku ja pozbieram te rzeczy wszystkie tutaj, o te takie do upiększania mojego domku. To się przyda. Jak brodawki znajdę, by było super. Do potek. Ale... Strasznie to małe. Ta twierdza naprawdę jest tak mała? Dobra, spróbuję się tam dostać, bo... O kurde. O matko, dobra. Uff. Przeszliśmy, ale to jest bardzo małe. Dobra, spróbuję się to przekopać, może tu coś będzie. Tu coś będzie może lepszego. Nie wiem, tutaj na razie nic nie ma. Dobra, wejdę do góry po prostu.
Ty no bez jaj, no przecież ta twierdza jest do dupy. Sorry za te słowa, ale no bez kitu, no przecież to jest żart? Aha. To nie za twierdzę, dobra. Przecież ta twierdza jest słaba. No nie wiem. Kurde. Nie wiem, tu nic nie ma. Kurde, kurde, kiepsko, kiepsko trochę. Tam są place, ale... Ło, żeby się wystraszył. Dobra, to jest wejście do góry, ale to wejście do góry nic nie robi. To i tak samo prawdopodobnie. Nie. Coś będzie. No nie, no nic tu nie ma. Aha. No, ta, wejdź se tam, spadniesz, zginiesz. Ty no, szczerze mówiąc, jestem zawiedziony strasznie tą twierdzą, bo wydawała się fajna, a jest tak słaba. Chyba że tam jeszcze coś będzie, ale wątpię. Dobra, weźmiemy to, bo to mi się i tak mam tak dużo, że potem sobie to pozbieram, okej. Wiecie, wolę budować pełne bloki, bo znając mnie... Dobra, tam się chyba coś jednak ciągnie. Tak, dobra, już myślałem. No, nie wiem, ludzie. Czy to... O, dobra, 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 jest lepiej jest. Dobra, tam nic nie ma, znaczy tam jest coś, ale potem tam pójdziemy. W początku pójdziemy tutaj. Mamy lawę i tu są, dobra, mamy brodawki, ja to od razu zbieram. I soul sanda też trzeba pozbierać. Okej. Mamy brodaweczki pierwsze. Czy ja mam... Czego ja mam peaceful włączony? Się dziwię, czego nic się nie respi, ja mam peaceful włączony. Czego mi się... Co jest? Ale teraz wam mówię naprawdę, ja nie zmieniałem w ogóle. Nie wiem, co jest, ale prawdopodobnie coś się zepsuło, albo ja coś... O tak. O, diaksy, dobra, kit ma, jest kit, kit jest. Dobra, ta twierdza jednak nie jest taka słaba. Myślałem. Ale, a myślałem, że tu przepaść jest, dobra. Idziemy sobie tutaj, bo tam, Jezus, jakie to jest ciągnięcie. Dużo tych rzeczy. O, skrzynka kolejna. A, zbroj... Co jest? O, brodawki, dobra, ale... Czy to mi będzie oświetlało? Nie. To nie, dobra. Ale tutaj nic, dobra. Sprawdzę coś. Dobra, mamy jeszcze dopiero 5 minut jest nagrania, to tak dociągniemy do 10, żeby odcinek był trochę dłuższy, bo nie chcę krótkiego odcinka robić zwiedzania twierdzy. Dlatego pójdziemy sobie dalej. Pójdziemy w tamto miejsce, co mówiłem, że tam nic nie ma. Tam raczej coś jest. Dobrze idę? Dobrze idę, dobra. Teraz ty prosto, żeby się do lawy nie zwalić. No bo ja coś czuję, że ja bym spadł tam. Dobra, idę, idę. Szybciej, kurde, te postacie są strasznie wolne. Tam coś jest? O. Tu coś jest?
Czy tu coś jest? Zaraz sprawdzimy. Jest coś, dobra. Chodźmy tutaj. Tu jest koniec. Nie wiem, jak ta twierdza jest zbudowana. Ona się wygenerowała jakoś dziwnie. Dobra. Tędy sobie pójdziemy, ale kurde jest. Trzy dary są. O. O. Dobra, tutaj sobie wejdę. Ale nie tymi blokami. Ja tu byłem, no nie? Nie, nie byłem tu. Jezus Maria, ja się już zgubiłem. Ludzie, ta twierdza jest na dwa odcinki normalnie jakby. Przecież to jest gigant. O matko. Dobra, zjedziemy sobie tu. Nie wiem, zbierzmy te brodawki, bo one się przydadzą na pewno. Ej, no teraz bez kitu, ja nie wiem w ogóle, co tu jest. Tu są schody nagle. Okej. Tu jest jakiś balkon. Boże, co to jest? Co to jest? A my tu byliśmy, dobra, i ta... A, aha, okej. Dobra, to weźmy, zobaczmy, co tu jest. Brodawki to mi się przydadzą. I tu jest koniec twierdzy, tak? Wow. Teraz takie pytanie, jak ja wrócę. <laughs> To nieźle, dobra. Idziemy dalej. Co ja tu mam w ogóle z tej twierdzy? Nie wiem, jakieś rzeczy tam mamy, ale myślę, że nie jestem jakiś zadowolony. Co? Oprócz tych diamentów. Diamenty są spoko. Nie, tędy nie. Więc się zgubiłem, no nie, nie lubię tego. Dobra, wejdźmy sobie tutaj. Teraz pójdźmy tam na przykład. Nie wiem, czy tam coś jest. Koniec jest tak. No tak, ale tam coś jest. Jezus. A tam jest kolejna twierdza. To na tą twierdzę pójdziemy w innym odcinku już. Dobra, ludzie. Powiem tylko tyle, że myślę, że to będzie koniec. I w kolejnym odcinku ujawnię wam, co jest pod moją twarzą. Wiecie? Dlatego trzymajcie się i na razie. Pa.